Radar wskazuje, gdzie jest Rezi.
Wychodzi na to, że znajduje się w jaskiniach FAT.
Co?
Jaskinie FAT, czyli filmy aktualnie trendujące.
Jest mały problem. Te jaskinie są w bardzo niebezpiecznym miejscu.
Gdzie to?
W zielonej dziurze.
Chyba górze.
Dziurze? Pod górą jest dziura, tam jest jaskinia FAT.
Chewboxdel, torba w dół i lecimy.
Oh, mama.
Dobra, wpadamy na pełnej kupie, z łokcia odbijamy Reziego i spadamy.
Klik!
Patec!
Spadł jak Legia Warszawa z Ekstraklasy.
Ojej, co my teraz zrobimy?
Mój Boże, kim jesteś?
Jestem Leksiu, Leksiu de Fat.
Przyszliśmy po Reziego, to nasz przyjaciel.
Nic za darmo, młoda damo. Znaczy, już nie taka młoda, ha, ha, ha.
Ile chcesz za Reziego?
A co macie?
Mamy 2,5 kilo kiełbasy i Haribo.
Ha, stara ta kiełbasa?
<laughs> Mniej niż 15 lat.
Ha, kuszące. Ha, dobra, chcesz zobaczyć moją?
Nie.
I tak ci później wyślę. Ha, dobra, robimy wymianę.
Szybko, wybudźmy Reziego.
No to średnio, padamy jak muchy.
Co teraz? Gdybyśmy mogli tylko cofnąć się w czasie.
No siema, dostaliśmy info z przyszłości, czyli dzisiaj, że potrzebujecie pomocy.
Kto do was wysłał to info?
Ten dłobny łobacik.
Jak?
Mamy dla was niespodziankę.
Co?
Waszego ducha.
Patec!
To Patec z przeszłości. Musicie go trochę wdrożyć we wszystko.
Opowiedzieć mu całą historię.
Kim jesteś?
Klik!
No chyba sobie żartujesz.
I tak by wam nie pomógł. <laughs> Lol.
Czy możecie jeszcze raz go przywieźć z przeszłości?
No nie bardzo.
Chodź, Wojtek. Ci tu nie doceniają naszej pomocy.
Przykłe to. Niewłażliwcy.
Wiadro! Wiadro!
Kiedy to się skończy? Tak, imperatorze?
Czemu nie odbierasz?
Myślałem, że to pobieraj.
To.
Z tej strony Klara Sobieraj, ja dzwonię z działu wsparcia ekologii i 4 maja tego roku został uruchomiony pilotażowy projekt o nazwie Czysty Powiat.
Znam sukę. Zawsze się z nią kłócę. Ona w ogóle nie słucha. Ale do rzeczy. Wiadro, jak tam odbudowa gwiazdy śmieci?
Właśnie montują górną klapę.
Wspaniale. Lecę do was. Lepiej niech tam to będzie już zrobione.
Oczywiście. Pracujemy tu cały czas.
Bardzo dobrze. Nastanie czas nowego ładu.
Nowego zadu.
Co powiedziałeś?
Nic. Ech.
Wyjątkowego coś poczułem.
Dobrze się czujesz?
W sercu zapiekło mnie. Niedobrego dzieje się coś.
Srakę masz. Ja też miałem, jak zeżarłem te borówki w lesie i zapiłem mlekiem 2%.
Srakę powiadasz? Może być. Wyczuwam też niebezpieczeństwo. Bez beki wygrywają Obi War.
Sprawdzę, co tam u nich.
Zoba, zoba, duch normalnie, jedziemy z nim.
Ojej, co? Nie! Kaszona!
Fajnie jest?
No, spoko jest.
Mam wyjebane ja.
Co teraz? Nie ma Reziego, nie ma Pateca. Jak powstrzymamy Imperium TikToka?
Spokojnie, stulejarzu. Zawsze mamy siebie. Damy radę.
Stać! Kim jesteście?
Spierdalamy. Kim wy jesteście?
Ja jestem Gen 1, to jest Gen 2, to jest Gen 3, Gen 4 i Gen 5. My jesteśmy Power Gen Z!
Ja pierdolę.
O co tu chodzi?
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego postacie z Gen Z nie mają twarzy. Uznałem, że są one na tyle nijakie, nie posiadające choćby odrobiny charyzmy i randomowe, że nie ma sensu tego robić.
Gen 1, Gen 2, Gen 4, Gen 5. Dostałem informację od wielkiego F. Dzisiejszy challenge to zniszczyć dwa randomowe, nikomu niepotrzebne roboty.
Co?
Jak? Faja.
<laughs> LOL.
Szybko! Moc Super Power Gen Z Marvel Spider Sony Top Top Necklace!
Chwila, czyli oni zmienili się właśnie w...
To jest super maszyna.
Ogromna.
Wspaniała! Ciekawe, jak sobie poradzi na giełdzie.
Spisałeś się, wiadro. Dobra robota.
Zapierdalałem aż miło, imperatorze. Stanowski.
Mów mi Krzysiek.
Ale jak to? Przecież wy tam w kanale to z YouTube'em.
Pełna dominacja, wiadro, pełna dominacja. My przejmujemy wszystko. YouTube, TikTok, Facebook, Twitter, Staśko.
I ty, Krzysiek, wszystkim zarządzasz?
Oczywiście.
No ktoś pomylił odwagę z odważnikiem, komuś się w głowie naprawdę poprzewracało.
Mój Boże.
Ale Mati...
Człowieku, weź się rozpędź, pierdolnij tą głową w ścianę i się kurwa zatrzymaj i się zastanów, co ty robisz i po co ty to zrobiłeś.
Niewiele już rozumiem. Już nie wiem, co jest ważne.
Żyć dobrze, żyć z własnymi wartościami, kochać ludzi, mieć przyjaciół, nie zmuszać się do niczego, patrzeć codziennie w lustro z uśmiechem, nie skurwić się, no to są najważniejsze rzeczy. Patrzeć codziennie w lustro z uśmiechem.
Chyba mam dosyć.
Dupa.
No słuchajcie, to chyba trzeba się pożegnać ładnie.
Ale gdzie ty leziesz?
No po wszystkim już, przegraliśmy. Idę nagrywać TikToki, nara.
No i chuj.
Panato.
Wszystko dobrze, jestem cały! Fajny prank, chłopaki.
Mesny.
On jest jak araluch. Dubiel jest kurwa niezniszczalny. Koniec historii. Kim jest wiadro? A to ważne. Wiadro to każdy z nas, szukający sobie miejsca.
Jo to pierdula.
Dokładnie. Chodź, znam takie miejsce, gdzie można się trochę zrelaksować i potańczyć.
<laughs> Zabawne. <laughs> To jest śmieszne. <laughs> Mielno. Dupeczki.